Jak może wyglądać karność i samodyscyplina w XXI wieku? Trochę niepopularny temat teraz, ale spróbujmy zobaczyć, co Biblia na to i jak może nas ubogacić, jaką wartość może nam dać karność i samodyscyplina. Zapraszam Was do komentarza biblijnego. Chyba się zgodzicie ze mną, że ogólny taki klimat kulturowy dzisiaj jest taki, że się dowartościowuje osobę. Mówi się o tym, że osoba jest dobra, nawet jeżeli źle postępuje, to raczej jest chora, zaburzona, zraniona. Czasami aż do tego stopnia, że nie mówimy w ogóle w kategoriach grzechu o tej osobie, tylko mówimy, no ona tak miała dzieciństwo trudne i właśnie dlatego ona tak postępuje. Wiecie, jakby powiedzieć o osobie, która grzeszy, a zarazem choruje na przykład na depresję, że źle robi, że powinna poprawić swoje postępowanie, że ma jakąś winę, to znajdą się z pewnością osoby, które zarzucą, a czemu ty dokładasz jej winę, nie powinieneś dokładać jej winy, ona już i tak dużo ma. Wiele osób tak opowiada, że no cóż, no, osoba jest dobra, trzeba wydobywać z niej to dobro. I w sumie człowiek jest z natury dobry i tak na dobrą sprawę takie bezstresowe wychowanie jest dla człowieka najodpowiedniejsze. A w tym wszystkim jest błąd, o którym Biblia nam powie, że zapominamy, jesteśmy naznaczeni grzechem pierwszych rodziców i nasza natura jest zraniona. Nam jest z górki do zła, a pod górkę trzeba się wysilić, żeby osiągnąć dobro. Posłuchajcie tego fragmentu o karności z Księgi Powtórzonego Prawa. Pamiętaj na wszystkie drogi, którymi cię prowadził Pan, Bóg twój, przez te 40 lat na pustyni, aby cię utrapić, wypróbować i poznać, co jest w twym sercu. Czy strzeżesz Jego nakazu, czy też nie. Utrapił cię, dał ci odczuć głód. Uznaj w sercu, że jak wychowuje człowiek swego syna, tak Pan, Bóg twój, wychowuje ciebie. Strzeż więc nakazów Pana Boga twego, chodząc Jego drogami, by żyć w bojaźni przed Nim. Albowiem Pan Bóg twój wprowadzi cię do ziemi pięknej, ziemi obfitującej. Najesz się, nasycisz i będziesz błogosławił Pana Boga twego za piękną ziemię, którą ci dał. Strzeż się, byś nie zapomniał o Panu Bogu twoim, lekceważąc przestrzeganie Jego nakazów, poleceń i praw, które ja ci dzisiaj daję. A gdy się najesz i nasycisz, zbudujesz sobie piękne domy i w nich zamieszkasz. Gdy ci się rozmnoży bydło i owce, obfitować będziesz w srebro i złoto, a gdy wzrosną twe dobra, niech się twe serce nie unosi pychą.
Nie zapominaj o Panu, Bogu Twoim, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. On Cię prowadził przez pustynię wielką i straszną, pełną wężów jadowitych i skorpionów. Przez ziemię suchą, bez wody, On Ci wyprowadził wodę ze skały najtwardszej. On żywił Cię na pustyni manną, której nie znali Twoi przodkowie, chcąc Cię utrapić i wypróbować, aby Ci w przyszłości wyświadczyć dobro. Obyś nie powiedział w sercu, to moja siła i moc moich rąk zdobyły mi to bogactwo. Z pewnością zgodzicie się, że Pan Bóg bardzo pragnie tych dóbr, o których pisze tutaj Księga Powtórzonego Prawa. Najesz się, nasycisz, pobudujesz domy, rozmnoży ci się bydło, obfitować będziesz w srebro, w złoto, w te dobra, w tamte dobra. To rzeczywiście jest zamysł Boga, bo Bóg cię kocha, mnie i ciebie, i po prostu mamy dążyć do tego obfitowaniu, które jest zapowiedziane właśnie w tym fragmencie. Zarazem droga idzie przez samodyscyplinę, przez karność. Można byłoby powiedzieć, że ten Pan Bóg, który tutaj się nam jawi, starotestamentalny Pan Bóg, to jest jakiś taki Pan Bóg, który chce utrapić, chce dać odczuć głód. Chce, tak jak tutaj jest wprost napisane, przecież ja nie parafrazuję, tylko czytam tak jak jest. Chce wypróbować. No właśnie. Prowadził przez pustynię wielką, straszną, pełną wężów jadowitych i skorpionów, przez ziemię suchą, bez wody. Zwłaszcza my, ludzie XXI wieku, którym się czasami wydaje, że wiele rzeczy jest na wyciągnięcie ręki i po prostu można z nich korzystać bez skrępowania i kto zabroni takiemu człowiekowi w ten sposób postępować? Musimy pamiętać, że Pan Bóg nam podpowiada: kocham Cię, dlatego postępuję z Tobą jak z synem. Kocham Cię, więc będę Cię trzymał w karności, będę Cię uczył samodyscypliny, żebyś nie był człowiekiem zmysłowym, który jest nastawiony tylko na przeżywanie, na zdobywanie wrażeń, na to, żeby było lekko, łatwo i przyjemnie, ale potrzebujesz wyćwiczyć swoje mięśnie ducha. I potrzebujesz przejść różne próby utrapienia, których nie chcę dla ciebie, bo nie chcę dla ciebie cierpienia, ale one ukształtują ciebie. Wielki Post jest zwłaszcza takim czasem, w którym musimy się wziąć w ryzy. Przepraszam za mocne stwierdzenie, no musimy, musimy, no. Co ja będę mówił? Warto, no warto, ale rzeczywiście musimy to tak sobie wbić do głowy, że potrzeba tak się spiąć i zostawić różne takie rozleniwienia nasze.
I po prostu podjąć wysiłek nawrócenia. Oczywiście nie będzie nam wychodzić. No co, z góry opowiadam, bo mamy zranioną naturę i sami o swoich siłach się nie zbawimy, ale jak zaczniemy, to Pan Bóg pobłogosławi nam i przeprowadzi nas przez takie utrapienia, przez takie pustynie, przez takie miejsca ze żmijami, skorpionami, przez ziemię suchą, tak nas wypróbuje, że wyprowadzi nas na wolność. I wyprowadzi nas do miejsca, które rzeczywiście nas syci, przygotuje nas do przyjęcia swoich wspaniałych darów. No cóż, taka natura rzeczy. Najpierw Wielki Piątek, a później Niedziela Zmartwychwstania. Mamy niestety czasami wdrukowany taki zły schemat, taki zły skrypt w głowie, że człowieku nie ciesz się za bardzo, bo zaraz to jak się za bardzo będziesz cieszył, to zaraz będziesz cierpiał, będziesz się smucił. Tu nie o to chodzi i nie o takie właśnie powstrzymywanie swojej radości, bo zaraz Pan Bóg mi przywali, bo zaraz mnie utrapi, bo zaraz mnie wypróbuje, jak ja za bardzo będę korzystał z przyjemności tego świata. Nie o to chodzi. Chodzi właśnie o to, żeby taką samodyscyplinę wyrobić w sobie z pomocą Bożej łaski, poddać się takiej karności boskiego rodzica, żeby rzeczywiście być zdolnym do służby, żeby rzeczywiście być zdolnym do przyjmowania Bożych darów. Zapraszam Cię do tego, żebyś zrozumiał Boży zamysł i te różne trudne sytuacje, które teraz przeżywasz, niech będą tą pustynią i tym sposobem na utrapienie, na przemianę Ciebie, która spowoduje, że będziesz bliżej Boga, że przyniesiesz swoje troski na modlitwę i głęboko będziesz się szczerze modlił, że nie będziesz starał się oprzeć sam na sobie, zaufać swoim siłom, ale przyjdziesz z tym wszystkim do Boga. Tego, który Cię kocha i właśnie dlatego trzyma Cię w karności. To piękna, rodzicielska Boża miłość, chociaż czasami przecież nieprzyjemna, ale w życiu przecież nie chodzi o to, żeby cały czas przyjemność czuć. Chodzi o to, żeby osiągnąć szczęście, a to nie jest to samo. Błogosławię Cię, żebyś zrozumiał różnicę i poddał się Bożej karności i wyrobił w sobie z Bożą łaską samodyscyplinę. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Daj się namówić i zobacz, co tutaj jeszcze za komentarze biblijne są i co za pomoce, żebyś właśnie w tej karności trwał, żebyś właśnie nie powiedział, tak jak w tym fragmencie, to moja siła to dokonała. A może przycisk subskrypcji pomoże Ci do tego, żebyśmy częściej mieli kontakt. Zapraszam Cię do tego.